A teraz jeszcze instrukcja, jak przerwać ładowanie, gdy samochód nie jest jeszcze naładowany do pełna. Ale zrobiliśmy zakupy, wracamy do auta. I teraz on pokazuje tutaj zielone światełko. Nie da się teraz wyciągnąć tej wtyczki w tej chwili. Widać, że cały samochód lata, jak ja ciągnę za tą wtyczkę. Czyli żadna osoba niepowołana nam nie wyciągnie tej wtyczki. Natomiast jak my mamy kartę, tak, to przykładamy ją z powrotem tutaj do, do czytnika. Już mamy sześćdziesiąt osiem procent akumulatora. Ładował się prawie równo godzinę i w tą godzinę wciągnął mi czterdzieści dziewięć kilowatogodzin. No czyli mam już tam na ponad dwieście kilometrów teraz zasięg uzupełniony, więc spokojnie mogę przez kolejne kilka dni jeździć. I teraz robię stop. A, przepraszam, nie jest dotykowy. Czyli naciskam guzik, zamykanie procesu, przestał piszczeć. O, ładowanie zakończone przez użytkownika. Tu mamy parametry, ile pobrał dokładnie, czyli ładował się tam no, blisko godzinę, bez dwudziestu sekund. I w tym momencie świeci się światełko już na biało. Teraz można normalnie wyciągnąć tę wtyczkę. Odkładamy, tak, odkładamy, zamykamy i możemy już wsiadać do samochodu i dalej sobie nim podróżować.